Tak się denerwuję. Co pokaże test? Dwie kreski? Nie wierzę! Nie wytrzymam. Co za długa kolejka. Użyję teleportacji. Bam! Moja kolej. Czy nie widzisz, że jest kolejka? Ha! Przepraszam, poczekam. Dzięki, doktorze. W końcu moja kolej. Przepraszam, mam przerwę obiadową. Skarbie, mam dla ciebie niespodziankę. Zostaniesz tatą. Zrób na pergaminie nietoperza z modeliny. Upiecz zgodnie z instrukcją. Pomaluj farbą akrylową. Dodaj dwie linie na brzuszku. Daj mi minutę. Co? Czy on odleciał? Jak on mógł nam to zrobić? Moje biedne dziecko. Skarbie, jestem. Przyniosłem prezent dla naszego Bobasa. Wytnij z czarnego i czerwonego materiału identyczne kawałki. Zszyj je. Ukształtuj wysoki kołnierz z satynowej tasiemki. Przyszyj do peleryny. To takie słodkie. Jesteś taki opiekuńczy. Nasze dziecko będzie najbardziej stylowym wampirkiem. A więc spójrzcie na swoje dziecko. To takie ekscytujące. W końcu dowiemy się, czy to chłopiec, czy dziewczynka. Zajrzyjmy na monitor. A to co? Nie rozumiem. Czy sprzęt się zepsuł? Czy to nie toperz? Niemożliwe! O, słonko, spójrz na tego słodziaka. Co za uroczy nietoperek. Popłaczę się, wygląda zupełnie jak ty. Czy dziecko jest zdrowe? Chyba tak, ale nigdy nie widziałem czegoś takiego i nigdy więcej nie zobaczysz. Nawet o tym nie myśl. Ciężko znaleźć dobrego lekarza w obecnych czasach. Zobaczmy, ale fart! Lekcje dla rodziców. Jak przewinąć dziecko? Zaczynajmy. Owiń tu i tutaj. Z tą metodą jest coś nie tak. To nie działa. Dobrze, zaraz wymyślę coś lepszego. Mam rację, Bobasie? Co za świetna czarna peleryna. Leć! Wyglądasz strasznie. O nie! Nie pij mojej krwi! Mój malutki wampirek!
Będziemy mieć sporo zabawy. Wszystko zapowiada się dobrze. Musisz tylko odpoczywać i zdrowo się odżywiać. Dobrze? Kumam. Głodna jestem. I masz tu tyle pyszności. To cała wyżerka. Drukarka znowu się zacięła. Chwila, czemu tubki są puste? Gdzie się podziały próbki? Przepraszam, doktorze, ale mówiłeś, że mam się zdrowo odżywiać. Chodź, skarbie, minęła już połowa filmu. Przepraszam, sorki, nie chciałam. Proszę, zostawiłem tobie trochę popcornu. Smacznego. Dzięki. Bladzioszku, znalazłam zdjęcie z uczelni. Zgadnij, gdzie jestem. Tu. No jak to? Żartowałem. To jesteś ty. Przypatrz się. Poddaję się. Tutaj. Jak mogłeś się pomylić?
Ups.
Zobacz, malutki. To twoja mama na studiach. Cześć, pokażę ci nasze produkty. Wszystko jest certyfikowane i doskonałej jakości. Niech zerknę. Burger. Jest mój. Drewniany kołek. Zabierz go. Nic nie kupuję. Spokojnie, mam wiele uniwersalnych przedmiotów. Na przykład ładne lustro. To zdecydowanie nie dla mnie. Czy masz coś innego? Co powiesz na mini model człowieka? Szybko schodzą. Mam już taki. Rozumiem. A może nasz najnowszy towar? Udoskonalona butelka dla dziecka. Narysuj nietoperza, przyklej do miękkiej butelki, załóż smoczek. O, jest niesamowita! Biorę ją! Czy płacisz gotówką? Nie, nie ugryzę cię. A teraz idź sobie. Czuję się przeziębiona. Sprawdźmy twoją temperaturę. 35 stopni? Dzwonię po doktora. Migiem! Szybko, zrób coś! Moja żona jest chora. Uspokój się, zbadam pacjentkę.
Doktorze, boję się o dziecko. Czy nic mu nie jest? Zobaczmy. Cóż, jest sprawdzona metoda na uspokojenie twojego dziecka. Złota grzechotka. Proszę, wypróbuj sama. Dziecko naprawdę jest już spokojne. Przyklej drewniany pierścień do drewnianego patyka. Owiń sznurkiem. Pomaluj farbą w sprayu. Nałóż złotą farbę akrylową. Dodaj czerwoną butelkę i dzwoneczki. Sprawdźmy twoją temperaturę. Auć, czemu mnie ugryzłaś? O, czuję się chory. Moje serce. Halo, pogotowie? Przyjeżdżajcie, doktor potrzebuje pomocy. Gdzie jest pacjent? Zobaczmy. Niestety, nie możemy nic zrobić. Nie mogę spać. Jest za zimno. Teraz jest za gorąco. To takie niewygodne. Zabierz swoją nogę, jest ciężka. Skarbie, daj mi poduszkę. Tak jest znacznie lepiej. Masz jeszcze jedną? Zabierz je wszystkie. Nie, wszystko jest nie tak. To okropne. Wystarczy. To dla ciebie. Poduszka z kłami. Wytnij dwa elementy z tkaniny. Zszyj je. Włóż wypełnienie do poduszki. Zaszyj otwory. Udekoruj zębami z białego papieru piankowego. O, słonko, ale jest urocza. Nareszcie jest mi wygodnie. Ten film jest taki nudny, a krew sztuczna. Słońce, podaj mi pilota. Dziękuję.
Ew.
Nie chcę tego oglądać. Staszku, podasz mi książkę? Proszę. Kochanie, podasz mi coś do picia? Czy to wystarczy? Już tego nie chcę. To wszystko jest takie skomplikowane. Chcę, żebyś pogłaskał mnie po brzuchu. Teraz oboje jesteśmy szczęśliwi. Nie zagram jedną ręką. Słońce, zaczekaj. Proszę bardzo, to świetne narzędzie do głaskania. Wytnij rękę ze styropianu. Dodaj kształtu używając piankoliny. Dodaj tipsy. Pomaluj farbą akrylową. Niech wygląda jak ręka wampira. Pomaluj paznokcie na czarno.
W końcu mogę skończyć swoją misję. To w sumie działa świetnie. Swędzą mnie plecy. Zupełnie nie w porę. Pożycz mi swoją rękę.
Wow.
Podobała ci się nasza ciężarna wampirzyca? Napisz w komentarzu, co spodobało ci się najbardziej. Test ciążowy, mała peleryna czy butelka dla dziecka. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.